Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć na częste pytanie od Was, czyli która medyczna jest najlepsza? Od momentu pojawienia się medycznej w Polsce minęło już ładnych kilka lat, no i to już nie są te czasy, że do wyboru mamy tam jedną czy trzy odmiany na krzyż. Oczywiście zdarzają się braki, przestoje, problemy z dostępnością, jednak sytuacja pacjentów jest teraz o wiele, wiele bardziej komfortowa niż jeszcze parę lat temu. No i do wyboru mamy w zasadzie już kilkadziesiąt, można powiedzieć, odmian, które są bardzo zróżnicowane, jeśli chodzi o ceny, działanie, jakość. No, przy czym to działanie tutaj jest tym, na czym się dzisiaj skupimy. No, więc po pierwsze, nie ma czegoś takiego jak jedna najlepsza odmiana. Jasne, że użytkownicy rekreacyjni mogą powiedzieć, że najlepsza jest ta czy tamta, bo ona będzie dawała najbardziej intensywne efekty psychoaktywne. Natomiast patrząc na to jako na medyczne konopie, no to nie ma jednej najlepszej odmiany, podobnie jak nie ma jednego najlepszego waporyzatora, bo dla każdego pacjenta inny susz będzie najlepszy pod kątem radzenia sobie z konkretnymi jego dolegliwościami. Co więcej, na te same dolegliwości u dwóch różnych osób skuteczność działania tej samej odmiany może być różna, więc jest to po prostu bardzo osobnicze, zależne od konkretnej osoby. No, więc najlepszą odmianą będzie ta odmiana, która będzie najlepiej dopasowana do waszych potrzeb i schorzenia. No i najbardziej optymalną sytuacją dla początkującego pacjenta jest to, że po prostu lekarz się zna na konopiach i jest w stanie wam zaproponować, znając na przykład profile terpenowe, to jak te terpeny działają, jest wam w stanie zaproponować odmianę dopasowaną do waszych potrzeb. No ale sęk w tym, że na takiego lekarza trzeba trafić, co nie zawsze jest łatwe. No więc najlepiej jest po prostu popróbować różnych odmian, no i sprawdzić, co najlepiej nam pomaga. Przy czym jeśli chcecie je faktycznie potestować, no to zdecydowanie polecam waporyzację, no bo paląc nie będziecie w stanie przyjmować tylu terpenów, które mają kluczowe znaczenie, jeśli chodzi o działanie danej odmiany suszu. Dobra, no to czym się kierować w ogóle, jeśli chodzi o wybór suszu, jeśli wasz lekarz się na tym nie zna i przepisze wam co chcecie, ale sam nie wie za bardzo co. No przede wszystkim jeśli chodzi na przykład o takie schorzenia jak ból przewlekły czy problemy z napięciem mięśniowym, no to zdecydowanie najlepiej się sprawdzają odmiany indika albo z dominacją takich genów. Podobnie na bezsenność, przewlekły stres również zalecane są odmiany indika. Przy czym pamiętajcie, że jeśli chodzi o bezsenność, no to nie chodzi o to, żeby waporyzować przed samym snem, bo to może wręcz go utrudnić, ale tak z półtorej godzinki przed. Z kolei na przykład w przypadku pacjentów borykających się z depresją, to jest w ogóle dyskusyjna sprawa, czy tacy pacjenci powinni otrzymywać recepty, ale wielu osobom, które znam, wiem, że to pomaga. No, osoby, które się borykają z depresją, potrzebują takiej dodatkowej dawki energii w ciągu dnia. No i tutaj zdecydowanie lepiej sprawdzają się odmiany typu sativa albo o dominacji takich genów, a odmiany indica raczej mogą zrobić nie do końca dobrą robotę, ale znowu to jest bardzo osobnicze. Z kolei sativy w bardzo niewielkich dawkach to jest coś, co może pomóc radzić sobie z lękiem i niepokojem.
No ale tutaj też trzeba uważać, no bo te odmiany bardzo mocno stymulują układ nerwowy, no i w większych dawkach mogą doprowadzić do nasilenia objawów lękowych albo wręcz do jakichś bardziej hardkorowych rzeczy typu atak paniki. No i generalnie, gdy potrzebujemy pozostać produktywni w ciągu dnia, a jednocześnie chcemy sobie niwelować nasze dolegliwości, to w ciągu dnia zdecydowanie lepiej się sprawdzają sativy, a na wieczór, kiedy już potrzebujecie właśnie, możecie sobie pozwolić na to, żeby już trochę zwolnić bieg, nie musicie już być aż tak skupieni, a tak czujni, no to wtedy lepiej działają indiki, lepiej się po nich śpi, no i pozwalają się odprężyć na koniec dnia. No, ale to są tylko takie, wiecie, luźne wskazówki, nie traktujcie tego, broń Boże, jako jakiejkolwiek porady medycznej, no bo ja specjalistą medycznym nie jestem. A jak wy uważacie, która medyczna jest najlepsza waszym zdaniem i dla waszych potrzeb? Dawajcie znać w komentarzach. Dzięki, na razie, cześć.